Joanna przeciągnęła się, zrzucając z ramion ciężar nocnego zmęczenia. Była godzina 5:30 rano, a ona jak zwykle już od godziny krzątała się po najwyższym piętrze prestiżowego biurowca w centrum Warszawy. Szklane ściany odbijały pierwsze, nieśmiałe światła miasta, a w nich jej drobną postać, ubraną w skromny fartuch i trampki pamiętające lepsze czasy. Dla większości ludzi była niewidzialna. Sprzątaczka. Ta, co znika zanim zacznie się dzień, co zawsze jest przed i po, nigdy w trakcie. Ale dla Joanny to nie był tylko zawód, to była mała misja.
Każda historia ma swój początek. Ta zaczyna się jak wiele innych, ale nie skończy się tak, jak myślisz.
Lubiła porządek, lubiła zostawiać po sobie coś więcej niż lśniące powierzchnie. Czuła, że w tym chaosie wielkiego miasta ona jest tą, która wprowadza odrobinę harmonii. Dobra, Asia, jeszcze sala konferencyjna i koniec na dziś, mruknęła do siebie, ciągnąc wózek z mopami. Jego kółka zgrzytały cicho na lśniącej posadzce. Drzwi do sali były uchylone. W środku panował chaos po wczorajszym cateringu, papierowe kubki, resztki kanapek, plastikowe butelki, krzesła odstawione pod dziwnymi kątami. Joanna westchnęła, ale na jej twarzy pojawił się też lekki uśmiech. Dla niej to była rutyna, rodzaj zagadki do rozwiązania. Zaczęła od segregowania odpadów. Butelki układała tak, żeby etykiety były do przodu, sama nie wiedziała, czemu, po prostu lubiła, jak wszystko jest równo, jak pewna forma ładu wkrada się nawet w śmieci. Wycierała stoły starannie, zaglądając w każdy kąt. Nawet listwa przy gniazdku nie została pominięta. Jej ruchy były precyzyjne, niemal medytacyjne. Kiedy kończyła, sięgnęła do kieszeni fartucha. Wyjęła niewielki notesik, oderwała kartkę i napisała: dziękuję, że dbacie o porządek. Życzę miłego dnia. Joanna. Miała taki zwyczaj. Robiła to od lat. Nie dla pokłasku, po prostu wierzyła, że małe gesty robią różnicę, że nawet w korporacyjnej dżungli można zostawić ślad ciepła. Położyła karteczkę na środku stołu, poprawiła jej rogi, żeby się nie zawijały, i jeszcze raz rzuciła okiem na całość. Sala wyglądała jak spod igły. Gotowe, szepnęła, zbierając sprzęt. Czuła satysfakcję. Tymczasem w całym budynku narastało napięcie. Dziś miał być wyjątkowy dzień, wizyta delegacji prezesów z Korei Południowej. Od tygodni przygotowywano tę wizytę.
Miały paść podpisy pod wielomilionowym kontraktem, coś, co na zawsze zmieniłoby pozycję firmy na rynku. Stawka była ogromna. Asystenci biegali z dokumentami, cateringowcy ustawiali specjalne zestawy herbat, a menedżer biurowca, pan Krzysztof, niemalże rozmawiał sam ze sobą, tak bardzo był zestresowany. Wszystko musi być perfekcyjnie, perfekcyjnie. Mamrotał pod nosem, pocierając czoło. Ci Koreańczycy podobno zwracają uwagę na każdy szczegół. I rzeczywiście. Gdy około 9:00 pod budynek podjechał elegancki czarny bus, a z niego wysiadła delegacja w garniturach szytych na miarę, atmosfera zgęstniała do poziomu, w którym można było kroić powietrze nożem. Prezes firmy, asystenci, tłumaczka, wszyscy stali na baczność, gotowi przywitać gości z niemal religijną powagą. Joanna w tym czasie była już w drodze do domu, z kubkiem herbaty na wynos w ręku, lekko uśmiechnięta, nieświadoma, jak bardzo jej mała kartka za chwilę namiesza w tych doskonale zaplanowanych trybikach korporacyjnego sukcesu. W sali konferencyjnej Koreańczycy rozsiadali się powoli, z elegancją i uważnością charakterystyczną dla ludzi, którzy doskonale wiedzą, ile waży każdy gest. Starszy prezes, pan Jan, z lekko siwymi włosami, miał w sobie spokój człowieka, który widział w życiu wiele, ale i wrażliwość kogoś, kto potrafi zauważać drobiazgi. Właśnie dlatego, gdy wszedł do sali, jego wzrok od razu padł na kartkę leżącą na środku stołu. Był to jedyny przedmiot, który nie pasował do sterylnej, biznesowej scenerii. Co to? Zapytał cicho, wskazując delikatnie. Tłumaczka zerknęła, przeczytała i zbladła. To chyba notatka od sprzątaczki, wyszeptała, jakby popełniła faux pas stulecia. Pan Jan uniósł brwi. Podszedł. Przeczytał uważnie słowa. Zamilkł na chwilę, jakby je smakował, przetrawiał ich sens. A potem, ku osłupieniu wszystkich, ukłonił się lekko w stronę stołu. Szacunek, powiedział cicho po koreańsku. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Mały gest. Ale wielki. Reszta delegacji spojrzała na niego z szacunkiem i zrobiła to samo. Tłumaczka stała z szeroko otwartymi oczami, jakby oglądała przedstawienie. Prezes polskiej firmy, pan Dariusz, wyglądał, jakby ktoś właśnie wyjął mu z ust widelec podczas obiadu. Całe jego perfekcyjnie ułożone emploi nagle pękło. Proszę, proszę sprowadzić tę osobę, powiedział pan Jan przez tłumaczkę. Kogo? Zapytał menedżer Krzysztof, który właśnie wszedł na salę, próbując złapać oddech. Panią Joannę, odpowiedziała tłumaczka, ledwo powstrzymując dreszcz emocji. Sprzątaczkę?
Prezes chciałby jej osobiście podziękować. W sali zapadła cisza. Ktoś upuścił długopis, a dźwięk rozniósł się echem. Jak to? Wydukał Krzysztof. Był kompletnie zbity z tropu. Ale dlaczego? Ponieważ ktoś, kto z takim sercem wykonuje nawet najmniejszą pracę, zasługuje na szacunek. To jest podstawa. Pan Jan uśmiechnął się lekko, jakby to była najbardziej oczywista rzecz na świecie. Joanna w tym czasie była już w autobusie, sącząc herbatę i patrząc przez okno na budzące się miasto. Gdy zadzwonił jej telefon, aż podskoczyła, zdezorientowana nagłym dzwonkiem. Halo? Pani Joanno. Głos menedżera Krzysztofa był tak nerwowy, że brzmiał jak pisk. Proszę, niech pani wraca, szybko. Co się stało? Zaniepokoiła się. Delegacja z Korei, oni chcą panią poznać. Natychmiast. Joanna zmarszczyła brwi. Mnie? Ale po co? Tak? Nie pytajcie mnie państwo dlaczego, proszę tylko wrócić. Ja zamawiam pani taksówkę. Już. Joanna patrzyła w ekran telefonu przez dłuższą chwilę, jakby nagle zaczął wyświetlać obce znaki. Potem uśmiechnęła się pod nosem i pokręciła głową. No, a to dopiero, mruknęła, chowając kubek do torby. I tak, z niewy dla niej prędkością, znalazła się na drodze z powrotem do miejsca, które, jak sądziła, zostawiła za sobą na dziś. Nie wiedziała, że ten dzień jeszcze pokaże jej, jak bardzo się myliła. Joanna stała pod drzwiami biurowca, który ledwie 2 godziny wcześniej opuszczała z ulgą, że dzień pracy już za nią. Teraz, w tej samej kurtce, z tą samą torbą przewieszoną przez ramię, czuła się jak bohaterka filmu, w którym ktoś pomylił scenariusze. Pani Joanno, proszę, proszę tędy. Menedżer Krzysztof niemal wciągnął ją do środka, przecierając pot z czoła. Był blady, jakby zaraz miał zemdleć, i cały czas mówił półgłosem do telefonu. Tak, już idzie. Tak, już ją prowadzę. Tak, ja wiem, ja rozumiem, ale to sprzątaczka, nie osoba z zarządu. Joanna szła za nim jak w transie, przyciskając do piersi torbę. W głowie kotłowały się pytania, o co chodzi? Czy coś się stało? Czy czegoś nie dopilnowałam? Czy zostawiłam coś włączone?
A może to test? Panika mieszała się z absurdem. Dotarli na piętro, które rano tak starannie wysprzątała. Słyszała stłumione głosy z sali konferencyjnej, eleganckie stukoty obcasów, szelesty garniturów. Krzysztof zatrzymał się przed drzwiami, spojrzał na nią z mieszaniną paniki i dziwnego, nowo nabytego szacunku. Proszę się nie przejmować, wyjąkał. Oni chcą pani podziękować. Tak osobiście. Proszę tylko, no wie pani, ukłonić się i podziękować. I wyjść. Szybko. Joanna skinęła głową. Miała wrażenie, że jej serce stuka tak głośno, że słychać je w całym budynku. Kiedy drzwi się otworzyły, zobaczyła coś, czego nie spodziewała się nigdy, kilkanaście par oczu zwróconych tylko na nią. W sali panowała absolutna cisza. Elegancka, wyciszona, pełna napięcia. Przy stole siedzieli prezesi z Korei, z poważnymi twarzami, w idealnie skrojonych garniturach. Przy nich stali polscy menedżerowie, w tym prezes Dariusz, który wyglądał, jakby właśnie zrozumiał, że jego luksusowy zegarek cofnął się o 100 lat i zatrzymał na epoce przedinternetowej. Na czele stołu siedział on, pan Jan. Siwe włosy, twarz z drobnymi zmarszczkami, uśmiech, który mówił więcej niż 1000 słów, choć nie uśmiechał się szeroko, tylko prawdziwie. Joanna weszła ostrożnie, jakby bała się, że czymś pobrudzi czysty dywan. To ona? Zapytał pan Jan przez tłumaczkę. Joanna poczuła ciepło na karku, kiedy wszyscy spojrzeli na nią jeszcze intensywniej. Ktoś skinął głową. Pan Jan wstał. I wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Prezes delegacji z Korei powoli, spokojnie, z wielką godnością, podszedł do Joanny. Zatrzymał się przed nią na dwa kroki. Spojrzał jej w oczy. A potem skłonił się nisko. Nie lekko, nie z półuśmiechem, jak robią to Europejczycy. To był pełny, głęboki ukłon, gest szacunku w ich kulturze oznaczający coś naprawdę ważnego. Joanna otworzyła usta, potem je zamknęła. Gdyby nie to, że stała na miękkim dywanie, być może jej nogi ugięłyby się całkiem. Dziękujemy za pani pracę, za pani serce i za pani gest, powiedział pan Jan przez tłumaczkę. To, co pani zrobiła, jest dla nas wyrazem wielkiego szacunku. Prosty, piękny gest. Taki, którego dziś brakuje na świecie. Joanna patrzyła na niego, czując, jak do oczu napływają jej łzy.
Nigdy, przenigdy nie spodziewała się, że ktoś zauważy jej małe karteczki. Nigdy nie pomyślała, że to, co dla niej jest odruchem, dla kogoś może być czymś wielkim. Za jej plecami menedżer Krzysztof pocił się coraz bardziej. Prezes Dariusz nerwowo ściskał dokumenty, jakby wciąż nie mógł zrozumieć, co się dzieje. Tłumaczka ocierała ukradkiem oczy. A prezesi z Korei wstawali jeden po drugim i kłaniali się Joannie. Joanna wzięła oddech. Ja po prostu chciałam, żeby było miło, szepnęła, a tłumaczka od razu przekazała to dalej. Pan Jan uśmiechnął się szerzej. To właśnie znaczy najwięcej, odpowiedział. W kulturze, która szanuje pracę i gesty serca, to pani jest dziś dla nas symbolem. I nauką. Kurczę, tego nam trzeba. Więcej Joanny w biznesie. Joanna skinęła głową, niezdolna do wypowiedzenia czegokolwiek więcej. Nigdy nie była w centrum uwagi. Nigdy nie była tą ważną. A teraz stała tu, w sali pełnej ludzi w garniturach, a jej fartuch w kropki nagle wydawał się być najpiękniejszym strojem na świecie. Po krótkiej ceremonii pan Jan podziękował jeszcze raz, a cała sala rozluźniła się. Prezes Dariusz, próbując ratować sytuację, rzucał nerwowe żarty, menedżer Krzysztof biegał z wodą mineralną, a Joanna stała z boku, jakby wciąż nie wierzyła w to, co się wydarzyło. W końcu podeszła do niej tłumaczka, młoda dziewczyna o łagodnym spojrzeniu. Wie pani, co pan Jan mi powiedział, zanim panią sprowadziliśmy? Zapytała cicho. Joanna pokręciła głową. Powiedział, jeśli tu, w wielkiej Europie, sprzątaczka zostawia karteczkę z wdzięcznością, to znaczy, że ludzie, których będziemy tu spotykać, potrafią docenić coś więcej niż kontrakty. A jeśli nie potrafią, powinni się tego od niej nauczyć. Joanna roześmiała się przez łzy. A ja tylko chciałam, żeby im było miło, powtórzyła. Tego dnia Joanna nie wróciła już do domu autobusem. Menedżer Krzysztof, w geście nagłego olśnienia, kazał zawieźć ją służbową limuzyną. Kiedy usiadła w miękkim fotelu, uświadomiła sobie, że jej życie nie zmieniło się diametralnie. Jutro znowu będzie w pracy o 5:30, znowu będzie myć stoły, segregować odpady i wycierać blaty. Ale coś się zmieniło. Nie w niej. W tym, jak zaczęli ją widzieć inni. Joanna siedziała w kuchni, otulona ciepłym swetrem, z kubkiem herbaty w ręku. Oświetlenie w małym mieszkaniu było delikatne, niemal sielskie, a za oknem miasto tętniło życiem, jakby nic się nie wydarzyło. Tylko ona czuła, że w środku nosi teraz coś nowego. Od tamtego poranka minęły 2 dni, ale wrażenia nie opadły.
Joanna wciąż miała w torebce kopertę z osobistym podziękowaniem od delegacji i drobny prezent, elegancki notes z Korei, opakowany w papier z charakterystycznymi znakami. Przeczytała kartkę już chyba z 5 razy. Była tam odręczna notka. Dziękujemy. Niech pani nigdy nie przestaje robić tego, co robi. Tacy ludzie zmieniają świat. Joanna patrzyła na to, uśmiechała się do siebie. Może i świat się nie zatrzymał, może dla sąsiadki z dołu wciąż była panią Asią od sprzątania, ale gdzieś tam, w innym kraju, prezesi wielkich firm zapamiętali jej imię. Tymczasem w biurowcu panował dziwny nastrój. Kiedy w poniedziałek Joanna weszła do środka, przygotowana na zwyczajowy rytm pracy, od razu poczuła spojrzenia. Recepcjonistka skinęła jej głową z uśmiechem, pierwszy raz odkąd tu pracowała. Kilku młodszych pracowników, których nigdy wcześniej nie widziała, powiedziało ciche dzień dobry, a jeden nawet otworzył jej drzwi do windy. No proszę, mruknęła pod nosem, unosząc brwi. Teraz to Asia VIP. W kuchni socjalnej czekała na nią menedżerka biura, pani Marta, z dwiema kawami na wynos. Pani Joanno, mam chwilkę? Zapytała niepewnie, jakby rozmawiała z kimś wyżej w hierarchii. Usiadły razem przy stoliku. Pani Marta, dotąd zawsze chłodna i zajęta, wyglądała na trochę zmieszaną. Wie pani, to, co się wydarzyło z tą delegacją, zrobiło na nas wszystkich ogromne wrażenie. Szefostwo było w szoku. Nie wiedzieliśmy, że taki drobny gest może znaczyć tak wiele. W naszej kulturze często tego nie rozumiemy, ale oni pokazali nam coś ważnego. Joanna słuchała uważnie. Miała ochotę powiedzieć, że przecież nie zrobiła nic wielkiego, ale powstrzymała się. Może pierwszy raz w życiu postanowiła po prostu przyjąć uznanie. Mamy pomysł, kontynuowała Marta, a w jej głosie słychać było autentyczny entuzjazm. Chcielibyśmy zrobić u nas akcję Podziękuj komuś niewidzialnemu. Wie pani, tak, żeby przypomnieć pracownikom, że obok są ludzie, którzy też zasługują na szacunek. Że za czystym biurkiem stoi ktoś, kto rano to biurko sprzątał. I pomyśleliśmy, że mogłaby nam pani pomóc to zaplanować. Joanna popatrzyła na nią z lekkim uśmiechem. Pani Marto, ja to tylko mopem macham. Nie robię w marketingu. Właśnie dlatego panią prosimy, odpowiedziała Marta, pierwszy raz szczerze się uśmiechając. Bo pani wie, co naprawdę działa. Tego samego dnia po południu Joanna odebrała telefon od tłumaczki, tej samej, która była obecna na spotkaniu z Koreańczykami. Dzień dobry, pani Joanno. Odezwał się znajomy głos.
Nie uwierzy pani, ale historia o pani Notce trafiła do Korei. Prezes Jan opowiedział o tym w wywiadzie dla jednego z magazynów biznesowych. Artykuł ma tytuł Moment, przetłumaczę. Serce, które pokonało korporację. Joanna wybuchnęła śmiechem. No nie, westchnęła. Pani sobie ze mnie żartuje. Nie żartuję, odpowiedziała dziewczyna. W Korei to ogromna sprawa. Komentują to w mediach społecznościowych, piszą o wartościach w pracy, o pokorze, o wdzięczności. A prezes Jan powiedział, że nigdy nie zapomni lekcji, jaką dostał w Warszawie od jednej kobiety. Joanna aż przysiadła na krześle. Świat kręcił się dalej, ale nagle miał wrażenie, że ktoś przez chwilę oświetlił właśnie jej mały kawałek podłogi. Wieczorem Joanna wyszła na spacer. Był chłodny, jesienny wieczór. Liście wirowały na chodnikach, a niebo nad miastem mieniło się różowymi smugami. Szła powoli, myśląc o tym wszystkim. Przechodziła obok małego warzywniaka, w którym zawsze kupowała ogórki do kanapek. Weszła do środka, jak zwykle. Starszy pan za ladą uśmiechnął się. Pani Asiu, no widzi pani. Ja w telewizji widziałem, w internecie czytałem. To pani ta słynna sprzątaczka od serca? Joanna zrobiła się czerwona. Oj tam, panie Władku, słynna, machnęła ręką. A ja tam zawsze wiedziałem, że pani inna niż reszta, odpowiedział z uśmiechem. Tacy jak pani zmieniają świat, nie cisteczkami. Joanna kupiła ogórki, chleb i herbatę, a potem ruszyła dalej. Szła powoli, z torbą w ręku i czuła, że coś w niej dojrzewa. Nie, nie zamierzała nagle stać się celebrytką. Nie zamierzała chodzić po wywiadach ani udzielać się w mediach. Ale jedno wiedziała na pewno, małe gesty mają znaczenie. I jeśli jej karteczki potrafiły ruszyć coś w ludziach, to będzie je pisać dalej. Następnego ranka, o 5:30, Joanna znów była w biurze. Sala konferencyjna była jak zawsze, krzesła lekko odsunięte, okruszki na stole, plastikowe kubki po kawie. Posprzątała wszystko starannie, poprawiła krzesła, starła blat. A potem wyciągnęła notes, który dostała od prezesa Younga. Napisała kilka słów. Dziękuję, że dbacie o porządek. Życzę miłego dnia. Joanna. Ale tym razem dodała jeszcze jedno zdanie, czując, jak w jej sercu rodzi się nowa, cicha siła. Pamiętajmy o sobie nawzajem.
Położyła kartkę na środku stołu, uśmiechnęła się do siebie. Tak, świat potrafił być wielki, szybki, bezwzględny. Ale czasem wystarczyła jedna osoba, jeden gest i jeden słoik ogórków, żeby ktoś przypomniał sobie, co jest naprawdę ważne. Jutro targ, mruknęła do siebie, chowając notes do kieszeni. Muszę kupić jeszcze jeden słoik. Na wszelki wypadek. Nowe ogórki. Może na kanapki, a może na jakąś nową, ważną lekcję.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce.